Siemanko, witam wszystkich serdecznie. Słuchajcie, jak widzicie, jestem w innym miejscu. Mianowicie jestem w Polsce u rodziny. Wiadomo, święta, a więc trzeba je spędzić w rodzinnym gronie. No i powiem wam tak, trasa z Holandii do Polski była strasznie męcząca. Na początku było oczywiście spoko, fajnie się jechało i wszystko, ale już od Niemczech zaczęły się wypadki. Był taki ruch na drodze, że to była masakra. Najpierw było kilka busów policyjnych, nie wiem, konwój jechał jakiś i nie wiem, czy jechali za szybko, coś tam dokładnie stało, ale bus policyjny leżał na dachu, czyli dachował, całkowicie praktycznie zmiażdżony był. Tam akurat tam nie staliśmy, bo to było na innym pasie, więc szło fajnie przejechać. Ale zjechaliśmy trochę dalej i się okazało, że dwa tiry się strzasły. Jeden drugiemu w tyłek wjechał, ale to tak wjechał, że zostały tylko siedzenia z tej szoferki naprawdę. Lądował helikopter. Oczywiście, no niestety, nie udało się uratować tej osoby. No szkoda, no bo to święta, czyli ktoś już do domu nie wróci. Mianowicie staliśmy tam 3 godziny, zanim to wszystko ogarnęli. Po czym ruszyliśmy, przejechaliśmy dosłownie 4 kilometry i znowu dwa tiry się zderzyły. Nawet więcej, 3 tiry, przepraszam, 3 tiry się zderzyły. No i też tam niestety, ale też nie udało się uratować tej osoby. Też był helikopter, wszystko, policji było mnóstwo. Pierwszy raz widziałem taką sytuację, a więc dość sporo my stali, bo następne 2 godziny my stali tam i też czekaliśmy po 4 kilometrach, co przejechaliśmy. Później puścili nas drogą taką poboczną, też stłuczka była, też musieliśmy stać, więc to niestety no, droga nie była za ciekawa. A najgorsze jest to, że no, ludzie nie widzą tej ludzkiej tragedii i nagrywają sobie TikToki z tego, bo na następne dni widzieliśmy pełno właśnie filmików nagranych stamtąd na TikToku, jak te wypadki wyglądały. No nie wiem, dla mnie to jest tragedia, no bo ktoś na święta już nie wróci do domu, no przykra sprawa. A więc jadąc do rodziny czy gdzieś, uważajcie na siebie, bo naprawdę jest ruch, a to jest chwila nieuwagi i naprawdę można nie dojechać. Oprócz tego, no tak to się w miarę dobrze jechało, gdyby nie te wypadki. Benzyna przy autostradzie strasznie droga, ale my zawsze zjeżdżamy kilometra, więc płacimy euro 60 z groszem, a nie 2,20. A więc to jest dużo lepsze, nie ma też tłoków takich jak przy autostradzie, więc no ja nie narzekam na to. No i słuchajcie, <clears throat> przyjechaliśmy do Polski, oczywiście chłodno, zimno, mglisto. <laughs> No i tak do dzieciaków też prezenty kupowaliśmy i tak mówili nam, że kapibary, kapibary. No dobra, no to nakupiliśmy tych kapibar, jest całe...
O, zbliżenie na worek. Dwa worki z kapibarami.
Tak, są całe dwa worki z kapibarami. No i tak zaczęliśmy się zastanawiać, co oni z tymi kapibarami tak sobie wyjeżdżają, nie? Że czemu taki jest teraz boom na te kapibary i w ogóle. A więc zapytaliśmy wujka Google No i co się okazało? Co się okazało? Ktoś sobie wymyślił po prostu taki minutowy filmik z muzyczką, gdzie są zdjęcia kapibar pokazanych. No i jest muzyczka i on do tego śpiewa kapibara, kapibara, coś takiego, nie? Mniej więcej coś tam, trochę może inaczej to leci, ale tylko jest to jedno słowo kapibara. No i dzieciom się to tak spodobało, że tam po 12 milionów wyświetleń jest na tym filmie. No i bum, maszyna ruszyła, nie? Już są maskotki kapibary, zeszyty, piórniki, plecaki, no wszystko, wszystko, co sobie możesz wyobrazić.
Nawet ręczniczki mamy z kapibarami, gumki do ścierania.
Nawet ręczniczki, tak, wszędzie. Tylko jeden utwór minutowy i tak wszystko już poszło, reklama taka, że wszystkie dzieciaki za tym szaleją, a więc no fajna, fajna sprawa, wam powiem szczerze. I sam myślę nad takim powoli biznesem. Może coś będziemy śpiewać, nie wiem, zdjęcia Zośki, Zośka, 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 nie wiem, zobaczymy jeszcze. <laughs> Chyba że wy macie jakiś pomysł, no to ja chętnie posłucham, oczywiście też zyskami się podzielę. <laughs> Moi drodzy, święta już tuż, tuż. My jesteśmy w Polsce na parę dni dosłownie, a więc trzymajcie się, wesołych świąt, uważajcie na siebie i do przyszłego roku. A, i najważniejsze, bo zapomniałem dodać, zobaczcie sobie moje kapcie. Typowo świąteczne, z takim ciasteczkiem. Oczywiście mam problem z chodzeniem, nie że mam coś z nogami, ale Zośka jak widzi takie ciasteczko, to je od razu targa i biega mi pod nogami, próbuje go zerwać z tych kapci, no ale na razie jeszcze jej się to nie udało, a więc pokazuję teraz, żebym miał też na pamiątkę.
Jak nie przetrwają świąt.
<laughs> Jak nie przetrwają świąt, dokładnie. <laughs> Dobra, teraz to już wszystko. Jeszcze raz wesołych. A i jeszcze jedna taka niespodzianka. Słuchajcie, moi drodzy, będzie wesele. Moja powiedziała tak, a więc wszystko idzie z planem. No, co powiecie na to? <laughs> Dobra, trzymajcie się, do następnego.